Kupiliśmy za trzydzieści pięć złotych super taktyczne okulary strzeleckie. Świetnie wyglądają, ale jakie są? Okulary zostały wykonane z przyciemnionego poliwęglanu, zatem nie dziwi, że mają chronić przed promieniami U V. W komplecie dostaliśmy elastyczny pasek. Jak opisuje sklep, producent tych okularów, francuska firma Bolle, twierdzi, że mają one certyfikat odporności mechanicznej i są pokryte specjalną powłoką przeciw zarysowaniom. Przypadkiem to sprawdziliśmy, bo spadły nam na podłogę z wysokości stołu i trafiły na jedno ziarenko piasku. Sprawdziliśmy jeszcze, co się stanie, jeśli wyczyścimy je ręcznikiem papierowym. Efekt? Cóż, widać. Tak samo jak widać, że w tym produkcie wytrzymałość mechaniczna i powłoka przeciw zadrapaniom to mit, czyli yellow to.